Chciałem zabić Kaczyńskiego, tylko za małą broń ma.
Za małą broń?
Tak. Jestem przeciwko PiSowi. I chciałem go zamordować. I więcej nic nie powiem, moje oświadczenie.
Dobra, dobra.
Ja miałem czas na rękawiczki. Dobra.
No sikaj już. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest. Kurwa, ty się nie ulatniajcie.
Nie.
Nie, bo ty byłeś pierwszy, nie?
Ja byłem pierwszy.
Zostali zaatakowani osoby przebywające w siedzibie PiSu. Strażnicy natychmiast za, zainterweniowali, wbiegli do pomieszczenia, gdzie dwie osoby leżały, jedna z nich stała. Obezwładnili tą osobę, która stała. Jak się okazało, był to napastnik, który zaatakował, wszedł do siedziby PiSu i zaatakował tam osoby przebywające.
Wiadomo, czym zaatakował?
Prawdopodobnie, z tego co wiemy, był to pistolet gazowy przerobiony na broń ostrą. Również osoby zaatakowane posiadają rany cięte, więc prawdopodobnie były również zaatakowane za pomocą jakiegoś narzędzia ostrego.
Czy wiadomo coś o motywach?
No nie, na razie jest, drodzy Państwo, jest sytuacja tak dynamiczna, tutaj podejrzewam, że no, tu już policja przejmuje dalsze działania, myśmy tylko zareagowali, mogli zareagować na to, co, co dynamicznie się działo, zatrzymaliśmy sprawcę.
Strażnicy też są ranni?
Nie, nie mam.
Jakie są ofiary śmiertelne, ranne? Jak...
W tej chwili ja nie mogę takiej informacji udzielać, bo mówię, no jestem tak samo jak Państwo na zewnątrz, jedynie ci strażnicy, którzy podejmowali interwencję, Wiem to na pewno, że są ofiary wśród osób przebywających na w siedzibie PiSu i sprawca został zatrzymany.
Śmiertelne ofiary? Nie, ofiary.
Nie wiem.
A to mężczyźni czy ofiary?
A ile ofiar?
Z tego co wiem, to są trzy osoby poszkodowane.
Wiemy jak mogło wyglądać to zdarzenie, to mężczyzna wszedł, pytał o kogoś, co się
Nic nie wiemy. Proszę pana, no świadkami jest tylko sprawca i osoby poszkodowane.
Czyli sprawca zatrzymany.
Sprawca jest zatrzymany przez funkcjonariuszy Straży Miejskiej.
Starszy mężczyzna.
Jest to starsza osoba.
Proszę się przedstawić.
Leszek Wojta z Wydziału Dowodzenia Straży Miejskiej w Łodzi.
Ale straż, strażnicy zareagowali bardzo szybko, bo obok jest siedziba.
Tak, no to jest dosłownie kilkanaście metrów. Udało nam się dzięki szybkiej reakcji, szybkiemu powiadomieniu przez osobę postronną i szybkiej reakcji funkcjonariuszy wejść do tego pomieszczenia i obezwładnić i zatrzymać sprawcę.